Daro Lew, no niestety dzisiaj w takich, a nie innych okolicznościach zakończyła się twoja walka z Piotrkiem Świerczewskim. Na początku zapytam, co z nogą?
Mocno obita na tyle, że nie dałem rady wyjść do drugiej rundy. Za mocno, po prostu za mocny ból, nie dało rady ustać na tej nodze, także no musiałem zrezygnować z drugiej rundy. No nie dało się walczyć, nie będę walczył, kurwa, z, z jedną nogą, nie? Bez...
Czyli uważasz, że zdrowie po prostu jest najważniejsze w walce?
Zdrowie jest najważniejsze, a tym bardziej, no jak jeżeli nie mogę ustać na nodze, no to jak mam się bić, kurwa, no nie da rady, no. No niestety, no dzisiaj noga odmówiła posłuszeństwa, ale to były po mocnych ciosach Piotrka, także no wygrał zasłużenie, choć mówi, że tam e, ta, te zwycięstwo nie było takie, nie podobało mu się, ale no e, wygrał, no wygrał, no to było po jego low kickach, także no on to, spo, on to spowodował, nie?
No widać, że to jest napuchnięte yy, właśnie przy, na twoim lewym yy, piszczelu. Na pewno jesteś mocno tym zniesmaczony. Powiedz, w jaki sposób chciałeś pokonać Piotrka, jaki był na to twój plan?
Znaczy spodziewaliśmy się, że Piotrek będzie używał tej swojej prawej ręki, wchodził i po prostu od czasu do czasu chcia, będzie chciał mnie tam trafić tą prawą ręką. Ja chciałem schodzić i po prostu od czasu do czasu stanąć i zapierdolić moją prawą i lewą ręką. I praktycznie raz mi się to chyba udało, albo dwa razy nawet, nie wiem, raz chyba go posłałem na deski, chyba, bo ja już nie pamiętam.
Wiesz co, to jest zamieszanie, nie, ja, ja walki patrzę tak jednym okiem, jak widzisz.
Tego co pamiętam, bo ja pamiętam, że
Wiem, że na pewno go trafiłeś mocno w nos, ponieważ mam e, rozcięte.
tak, i on padł wtedy na ziemię i no tam go układałem już z góry, ale chyba był gong.
Miałeś swój moment w tej walce, tak.
Tak, koniec pierwszej rundy był taki, że no był koniec pierwszej rundy, no nie zdążyłem go dobić, nie? Brakło tam, mi się wydaje, że tak z pół minuty, gdybym miał, to bym coś z tego zrobił, nie?
Myślisz, że jest, szan- jest szansa i w ogóle sens robić rewanż tej walki, czy raczej idzie, każdy idzie w swoją stronę?
Wiesz co, nie wiem, jeżeli włodarze będą chcieli, to, to od nich to zależy. Ja tu nie jestem od decydowania, kogo mi dają, tego wezmę. Chodzi teraz o to, żeby się wyleczyć, przede wszystkim z tą nogą, żeby jutro będę musiał na pewno na prześwietlenie jeszcze iść, żeby dokładnie ją sprawdzić, czy coś tam nie jest jeszcze uszkodzone, bo czuję, że coś w kolanie jeszcze mnie napierdala. Teraz zaczyna schodzić adrenalina, to już czuję tą nogę, a mam opryskaną tym, to jeszcze tak sobie jakoś... Na początku w ogóle nie mogłem chodzić na tą nogę, nie? Także to teraz jakoś daję radę, ale no zobaczymy, co z tą nogą. Na razie wyleczę ranę, a później będziemy myśleć, co dalej, nie?
Mhm. E, jaki plan na, na odpoczynek? Na pewno jakaś e, szybka rehabilitacja i co? E, wakacje czy powrót na matę?
Na razie, na razie to wiesz, że...
Bo ostatnio miałeś bardzo intensywny okres, przepraszam, że ci przerwę.
No właśnie, na razie wiesz, poczekam z tydzień, dwa, co z tą nogą. Jeżeli będzie dalej boleć albo coś, no to coś trzeba będzie z nią zrobić, a jeżeli nie, no to wiadomo, coś tam, coś tam jeszcze podleczymy, damy sobie jakiś odpoczynek teraz większy, bo jednak trzy walki pod rząd to trochę wysiłku było. Ja i tak byłem bardzo dobrze przygotowany do tego pojedynku, także Jestem zawiedziony, bo jestem, wiadomo, ale nie ma co się załamywać. Lew jest dalej groźny, dalej kurwa idziemy po ofiary i dalej będą smasze ten crusher.
No właśnie, y, Lew jest groźny, ale y, dzisiaj na walce, wczoraj na ważeniu bił od ciebie bardzo duży spokój. Jak to na ciebie wpłynęło?
Nie no, ja się czułem bardzo dobrze, wiesz, ja byłem sfokusowany po prostu na tej walce i zależało mi na tym, żeby wygrać dzisiaj, żeby udowodnić wszystkim, że te dwie, dwie, dwa zwycięstwa nie były to jak nie był to jakiś przypadek. No ale no mówię, no nie dało rady dzisiaj zawalczyć z tą nogą w drugiej rundzie, no trudno, no. Siła wyższa po prostu.
Czyli Daro Lew, Lew Król Sawanny wróci jeszcze do oktagonu.
Wróci i dalej będzie smashed and crushed, wiadomo, nie ma litości. Na pewno jeszcze z jakimś piłkarzem chciałbym zawalczyć.
Dobrze, dziękuję ci bardzo, powrotu do zdrowia i powodzenia.
Dzięki byczku, pozdrawiam, do widzenia.